Budowanie strony internetowej to prosta sprawa, natomiast strona stronie nie jest równa. Możemy mieć dwie strony internetowe podobne do siebie, a tylko jedna z nich będzie przyciągała klientów. Jak zawsze diabeł tkwi w szczegółach, dlatego dziś zbudujemy landing page'a, a właściwie dwa. Budować będzie Claude Code, natomiast w tym odcinku zrobimy to na dwa projekty, które będą działały równolegle niezależnie od siebie. Projekt, który wygra, zostanie opublikowany w internecie, a przy okazji dowiesz się, jak jednym promptem można zbudować własną stronę, a potem za darmo ją opublikować, bez dodatkowych kosztów. Zapraszam. Zanim zaczniemy, to należy przedstawić, kto będzie między sobą rywalizować. Po lewej stronie będzie działał projekt, w którym zostanie uruchomiona funkcja Frontend Design. Jest to funkcja stworzona przez firmę Anthropic, czyli tą, która stworzyła Claude Code'a, w którym będziemy dziś działali. W mojej ocenie funkcja ta robi stronę jak mało kto, dlatego uważam, że drugi zawodnik może przegrać tę walkę. Rywalem kolegi po lewej stronie jest projekt, w którym stworzonych zostało dwóch subagentów. Jeden specjalizuje się sprawami związanymi z projektowaniem i tworzeniem stron internetowych, a drugi potrafi pisać teksty. Ich mocnymi stronami są ich skille, czyli umiejętności, jakimi potrafią się posługiwać, by wykonać robotę. Ponieważ zależało mi na tym, żeby oba projekty miały równe szanse, to postanowiłem dostarczyć dokładnie taki sam prompt do obu projektów i to zaraz zobaczymy na ekranie. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to zobaczymy, co ten prompt powinien zawierać. Jeżeli nie interesuje Cię ta informacja, to przewiń do następnej sekcji, natomiast polecam zostać i posłuchać. W pierwszym punkcie budujemy informacje na temat naszego biznesu, czyli opisujemy, co robimy, kto jest naszym klientem, jaki jego problem rozwiązuje, czym się wyróżniam i jaki jest mój USP, czyli Unique Selling Proposition. Posłużyłem się przykładem wymyślonego biznesu, w którym właścicielka jest trenerką biznesu dla kobiet przedsiębiorczych. W drugim punkcie został opisany brand i design, czyli kolorystyka, typografia, logo i podane zostały inspiracje, jakie podobają się właścicielce opisywanego w tym przykładzie biznesu. Następnie opisany został cel strony. W dużym uproszczeniu celem jest to, żeby klienci zapisywali się na 30-minutową konsultację. W punkcie czwartym struktura strony została przedstawiona, natomiast nie każdy wie, jakie sekcje na stronie potrzebuje. Ja również, dlatego zrobiła to za mnie sztuczna inteligencja. Za chwilę powiem jak. Punkt piąty zawiera wszystkie przykazy, które powinny znaleźć się na stronie. Trafiają one w bóle i potrzeby klientów.
Stworzenie takiego promptu wymaga sporo czasu, kreatywności i wiedzy. Natomiast ja sobie przygotowałem specjalny prompt, który ułatwia to zadanie, ściągając z nas ten ciężar, który potrafi zmęczyć. Ja na przykład jestem kiepski w wymyślaniu, jakie bóle mają moi klienci. AI jednak potrafi zrobić to za nas. W opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu znajduje się prompt, który stworzyć może za Ciebie taki dokument, który właśnie przejrzeliśmy. Dlatego jeżeli potrzebujesz, to sobie go pobierz. Teraz możemy przejść do tworzenia strony. Po lewej stronie mamy projekt A, czyli projekt z funkcją, która jest świetna w budowaniu stron internetowych, a po prawej projekt B zbudowany przeze mnie. W przeciwieństwie do projektu A zawiera on pliki w projekcie, czyli subagentów i ich umiejętności. To, że projekt A nie posiada żadnych plików, nie oznacza, że jest gorszy. Natomiast żeby projekt ten mógł zrobić świetną stronę, to musimy mu zainstalować odpowiednią funkcjonalność, czyli funkcję Frontend Designer. Zrobić to możemy, wpisując /marketplace lub /plugin. Następnie należy wyszukać Frontend Design. Jeżeli u Ciebie nie widać takiej funkcji, to potrzebujesz dodać odpowiedni marketplace. Zrobić to można, kierując strzałkę w prawo do zakładki Marketplace. Następnie wybieramy opcję Dodaj Marketplace i tutaj wpisujemy github.com/anthropic/claude-code. Po potwierdzeniu Enterem wybieramy dodany Marketplace i klikamy Browse Plugins. I wybieramy ten, który nas interesuje, czyli Frontend Design. Zaznaczamy spacją. Jak to zrobimy, to pojawi się kropka w kółeczku po lewej. Potwierdzamy Enterem i możemy wybrać, gdzie ta funkcja ma się zainstalować. Globalnie czy lokalnie. Ja wybieram opcję, by ta funkcja została zainstalowana lokalnie. Po dokonaniu instalacji powinniśmy wyjść z Claude Code'a. Zrobić to możemy za pomocą komendy /exit, a następnie wracamy, wpisując komendę claude. Jeszcze należałoby potwierdzić, że projekt A ma włączoną świeżo zainstalowaną funkcję, a projekt B nie ma jej zainstalowanej. W tym celu ponownie wpisujemy /marketplace, przechodzimy prawą strzałką do zakładki Install i tam powinniśmy widzieć w projekcie A, że Frontend Design jest zainstalowany i włączony, a w projekcie B funkcja ta nie powinna być zainstalowana. Teraz, jak już jesteśmy gotowi, to możemy zaczynać tworzyć stronę. Jak myślisz, kto wygra? Wklejamy w obu oknach tego samego prompta. Zbuduj landing page według specyfikacji umieszczonej w pliku brief-mk.md. Jeżeli jest to możliwe, to rozłóż to zadanie na kilku odpowiednich subagentów, by przyspieszyć stworzenie strony.
Jednak ważne, byś zachował przy tym logikę kroków, które powinny być wykonane w odpowiedniej kolejności. Kolejność implementacji powinna być przygotowana wraz z planem implementacyjnym. Dopiero po moim zatwierdzeniu Twojego planu zaczniesz budować stronę. Wysyłamy prompta w projekcie A i w projekcie B i jedziemy z budową strony internetowej. Jestem ciekaw, jak strona będzie wyglądała. Po 40 paru sekundach po obu stronach pokazały się przedstawione przez agentów plany. Przedstawiają one bardziej informacje, jacy agenci dostaną jakie zadanie, a jeżeli szczegóły, na których mi zależało. Natomiast jest to wina początkowego promptu, w którym powinienem powiedzieć dokładniej, czego oczekuję. Zatwierdzam plan w projekcie A i w projekcie B i czekamy. W międzyczasie na dole obu projektów mamy informację, jaki model buduje strony. Jest to Opus 4,5, czyli ten najmądrzejszy. I co ważniejsze na ten moment, zwróćcie uwagę, że projekt A pochłonął póki co 30 tysięcy tokenów, projekt B dwa razy więcej. Głównie dlatego, ponieważ projekt B ładuje więcej kontekstu, co niekoniecznie oznacza, że więcej znaczy lepiej. Przyspieszyłem wideo, żebyśmy nie musieli czekać znudzeni na wynik. Zatem widzimy, że projekt B zakończył swoją pracę prawie w 6 minut, gdzie projekt A potrzebował 9 minut. Zobaczymy teraz, kto zrobił lepszą stronę. Zatem niech projekt A prezentuje swoją stronę najpierw. Claude Code, otwórz tą stronę dla mnie. O kurczę, podoba mi się ta strona bardzo. Nagłówki, sekcje są śliczne, ale dostrzegam gdzieniegdzie, że brakuje polskich znaków. Natomiast teksty wyglądają, jakby przez copywritera pisane. Ta funkcja Frontend Design tworzy naprawdę ładne strony, a sam Claude Code poradził sobie nawet z tekstami. Aż się boję zobaczyć, co projekt B, czyli agenci stworzeni przeze mnie, zrobili za stronę. Przekonajmy się. Claude Code, otwórz ją w przeglądarce. Strona zrobiona przez mojego agenta wygląda podobnie. Podoba mi się ta wizualizacja scrollującej myszki na środku. A tak to sekcje wyglądają bardzo podobnie. Tylko nagłówki mi się podobają kolorystycznie lepiej w projekcie A. Natomiast jest to kwestia gustu. Całej reszty nie jestem w stanie ocenić, zwłaszcza czy teksty są odpowiednie. Dlatego pomyślałem, że każdy z projektów oceni pracę swoją i pracę przeciwnika i wyda werdykt. Żeby nie było tak łatwo, postanowiłem, że ocenie zostaną poddane design, czyli layout UX, detale wizualne i responsywność. Na drugim miejscu teksty, copywriting, emocjonalność, konkretność i poprawność językowa. Następnie zostanie sprawdzone SEO i struktura, czyli kolejność sekcji i logika przepływu. I na samym końcu sprawdzimy wiarygodność, czyli social proof i spójność komunikacji.
Wklejam zatem przygotowanego prompta do projektu A i projektu B i czekamy na werdykt. Mamy wynik i wygląda on następująco. Zarówno projekt A i projekt B uważają, że jeśli chodzi o wygląd strony, to projekt B wygrywa. Następnie ocenione zostały teksty, w których projekt A ocenia projekt B, jako że on lepiej wszystko zrobił, jeśli chodzi o teksty. Projekt B uważa siebie ponownie jako lepszego w napisanych tekstach. Tutaj przede wszystkim projekt A dał ciała, jeśli chodzi o polskie znaki, ale również rzeczywiście teksty są lepsze w projekcie B. W kwestii SEO zadziwiająco również oba projekty jednogłośnie wskazują projekt B, że lepiej wykonał swoją pracę. Następnie została oceniona struktura strony i wygrywa ją również projekt B. Tutaj przykładowo bardziej mi się sekcja oferty podoba projektu A, natomiast projekt B jednak lepiej spisał się, jeśli chodzi o CTA, w którym umieścił formularz, którego brakuje w projekcie A. Na piątym miejscu została oceniona wiarygodność, której nie możemy ocenić, ponieważ porównane zostało, co każdy z projektów wpisał. I przykładowo ilość lat doświadczenia zdecydowanie niezależnie od projektu, te same dane powinny tutaj być wpisane, co najwyżej w inny sposób można byłoby to ująć. Tak czy inaczej w każdej kategorii wygrywa projekt B, co jednocześnie oznacza, że to właśnie projekt, który ja zbudowałem, jest nominowany do opublikowania na serwerze. Dobra, mamy stronę tanio, szybko i bez informatyka. Ale powstaje pytanie, gdzie ją opublikować, żeby nie płacić fortuny co miesiąc. Mamy tutaj dwie opcje. Opcja pierwsza za darmo. Na Vercelu publikujesz stronę jednym kliknięciem i nie płacisz ani grosza. Dla większości jednoosobowych działalności wystarczy. I to właśnie pokażę Ci za chwilę. Opcja druga, płatna, ale sprytna. Można kupić dostęp do taniego serwera VPS za około, powiedzmy, 200 zł rocznie i wtedy masz własny serwer, na którym możesz postawić wszystko. Stronę, automatyzację N8N, cokolwiek. I tutaj jest klucz. Zamiast płacić osobno za hosting strony, osobno za hosting N8N, osobno za jeszcze jakiś serwis, masz jedną roczną płatność. Wszystko w jednym miejscu. Właśnie tak sam to robię, dlatego wiem, ile kosztuje prowadzenie jednoosobowej firmy. Każdy zbędny koszt boli. I to samo podejście pokazuję na warsztatach budowania strony internetowej. Bez przepłacania kasy na rzeczy, które można zrobić łatwiej i mądrzej. Więc jeśli chcesz stworzyć stronę, która przyciąga klientów, link do warsztatu jest w opisie pod filmem. Mamy stronę gotową, teraz chcemy ją opublikować, żeby świat mógł ją zobaczyć. Ale zanim to zrobimy, jest jeden ważny problem. Formularz na stronie zbiera dane i te dane muszą gdzieś trafić. W naszym przypadku na webhooka w N8N.
I tutaj zatrzymaj się na chwilę. Moglibyśmy wrzucić adres webhooka bezpośrednio w kod strony. Tak to by działało, ale to bardzo zły pomysł. Dlaczego? Bo każdy potencjalnie mógłby otworzyć stronę, klikając zbadaj element, i zobaczyłby Twój adres webhooka, a potem wysyłać Ci 1000 spamowych zgłoszeń. Tak więc jak to zrobić poprawnie? Można to zrobić przez zmienne środowiskowe w Vercel. Zamiast wpisywać adres webhooka bezpośrednio w kodzie, podajemy go w wersji ukrytej za zmienną. Strona będzie z niej korzystać, a adres webhooka tym samym nie zostanie ujawniony osobom trzecim. Oczywiście są jeszcze inne metody pozwalające nam się zabezpieczyć. Tego tematu jednak nie poruszam w tym materiale. Krok pierwszy. Planowanie z Claude Code. Napiszemy wiadomość do Claude Code'a, bo to on wykona zadanie za nas. Chcę wrzucić stronę na Vercel. Zanim to zrobimy, wykonaj plan, jak dane z formularza trafią na webhooka w bezpieczny sposób. Adres webhooka ma być ukryty za zmienną. Claude przygotował pełen plan. Skrypt obsługujący formularz musi trafić do folderu API. Tak działa Vercel. Wszystko w tym folderze staje się tak zwanym serverless function. Jeśli chodzi o schemat, to jest on prosty. Użytkownik wypełnia formularz, dane trafiają do naszego skryptu, a skrypt wysyła je na webhooka. Sam adres pobierany jest ze zmiennej webhook URL. Potwierdzam plan, po drodze musiałem tylko nakierować Claude'a, że folder API powinien być wewnątrz folderu ze stroną. Krok drugi. Repozytorium na GitHubie. Proszę Claude Code'a, stwórz nowe prywatne repo o nazwie AI Fresh Website Builder Workshop YouTube Demo i wrzuć tam tylko pliki ze strony internetowej. Ważne jest to, że potrzebujemy tam tylko pliki, nie chcemy, żeby cały projekt Claude Code'a trafił na GitHuba. Sprawdzam na GitHubie jest, repozytorium utworzone, pliki są na miejscu. Krok trzeci. Łączenie z Vercelem. Wchodzę na stronę vercel.com, loguję się kontem GitHubowym, klikam Add New Project, wybieram nasze repo. I tu kluczowy moment. Muszę podać zmienną webhook URL. Nie mam jeszcze webhooka, więc idę do N8N, klikam w nowe workflow, dodaję noda webhook, w path wpisuję własną nazwę, HTTP method ustawiam na posta i tutaj ważna rzecz. Żeby Vercel mógł wysłać dane, muszę dodać opcję Allowed Origins w CORS. Bez tego dostaniesz błąd. Kopiuję adres webhooka, wracam do Vercela, wklejam i klikam Deploy. I mamy błąd. Szczerze nie wiem, z czego wynika, ale od tego mam Claude Code'a. Robię screenshot błędów, wklejam do Claude Code'a, otrzymałem taki błąd.
Claude od razu wiedział, co jest grane. Naprawione. Deploy jeszcze raz, kolejny błąd. Ale tym razem wiem, o co chodzi. Już mam projekt o takiej nazwie, przyznaję się bez winy, wcześniej próbowałem. Dodaję dwójkę na końcu i mamy to. Strona opublikowana za darmo. Ale czy na pewno wszystko działa? Sprawdźmy formularz. Najpierw aktywuję webhooka w N8N, teraz przechodzę na stronę i wypełniam formularz. Wpisuję Adrian Magiera, e-mail, telefon, opisuję mój problem, klikam rezerwuj bezpłatną konsultację. Przechodzę do N8N i bum, mamy to, zgłoszenie działa. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Teraz na stronę można wejść tylko przez domenę wercelową, tę długą, wygenerowaną automatycznie. Jeśli działasz profesjonalnie, nie możesz tego tak zostawić. Powinieneś podpiąć własną domenę. Zrobisz to w Domains w ustawieniach projektu. Ten film nie pokazuje, jak to zrobić krok po kroku, to temat na osobny materiał. Podsumowując, zanim w ogóle zaczęliśmy budować stronę, mieliśmy przygotowane informacje o nas i naszym biznesie. I to jest połowa sukcesu. Bez tego żadna szansa, że klienci kupią. Były to informacje, kim jesteśmy, kto jest naszym klientem, jaki problem rozwiązujemy, jakie bóle ma ten klient i jakie komunikaty trafiają w te bóle. Sam miałem problem z określeniem tych rzeczy, dlatego przypominam, w przypiętym komentarzu i w opisie pod filmem znajduje się link do promptu, który zbuduje te informacje dla Ciebie. Bo prawda jest taka, że AI potrzebuje dobrego inputu, żeby dać dobry output. Jeżeli dasz mu byle co, dostaniesz byle co. Jeśli dasz mu konkretne informacje o Twoim biznesie, o Twoim kliencie, o jego problemach, strona będzie sprzedawać, a nie tylko ładnie wyglądać. A o to chodzi w biznesie, prawda? Projekt B dziś wygrał, bo miał informacje oraz agenta z właściwymi narzędziami. Copywriting, design, struktura sprzedażowa, efekt, strona, która nie tylko wygląda dobrze, ale trafia w potrzeby klientów. Dodatkowo okazuje się, że wcale nie trzeba płacić za hosting naszej strony internetowej. Dziś skorzystaliśmy z darmowego rozwiązania firmy Vercel. Strona działa, formularz działa, zero kosztów na start. A jeżeli chcesz więcej kontroli, to na warsztacie nie tylko budujemy wspólnie Twoją stronę internetową, ale również pokazuję opcje z własnym serwerem VPS. W następnym odcinku wystąpi u mnie wyjątkowa osoba, dlatego zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić. A tymczasem dziękuję i do zoba następnym razem.